Uwaga! Poniższy film zawiera graficzne opisy tortur stosowanych w przeszłości i może nie być odpowiedni dla niektórych widzów. Zalecamy ostrożność. Witajcie! Dzisiaj zabiorę Was w podróż do mrocznej przeszłości, kiedy to tortury były na porządku dziennym i stosowano je jako narzędzie kary i wykonywania wyroków. Od starożytności do współczesnych czasów tortury były używane na całym świecie, aby wymusić wyznania, uzyskać informacje lub jako narzędzie egzekucji. W tym filmie zgłębimy historię konkretnej kary, jednej z najbardziej drastycznych i okrutnych metod tortur stosowanych w przeszłości i spróbujemy zrozumieć, jakie motywacje stały za jej stosowaniem. Przygotujcie się na szokujące fakty i opowieści o barbarzyństwie, które w przeszłości było powszechne. Czy jesteście gotowi na tę mroczną podróż? Jeżeli tak, to zapraszam do oglądania. Przenieśmy się zatem do starożytnej Grecji, do czasów wielkich filozofów i władców. Kojarzymy sobie tamte okresy z pięknymi świątyniami, ludźmi starającymi się rozwijać gałęzie nauki, a także z krwawymi wojnami. W tychże czasach, a dokładniej między pięćset siedemdziesiątym a pięćset pięćdziesiątym czwartym rokiem przed naszą erą, w Atenach żył pewien mężczyzna o imieniu Perilos. Mężczyzna ten wpadł pewnego dnia na pomysł, który ostatecznie przyniósł mu tragiczny koniec. Perilos był kimś na kształt wynalazcy. Był niezwykle kreatywny i uzdolniony, ale niestety, aby tworzyć coraz to nowsze dzieła, niezbędne są fundusze, których ten nie posiadał. Czasem, kiedy człowiek jest w potrzebie, zwraca się po pomoc do niewłaściwych osób. Tak też zrobił Perilos, który poprosił Falarisa o fundusze. Falaris był również znany pod innym mianem, a dokładniej tyran z Akragas. Mówiono o tym człowieku, iż był niezwykle okrutny. Jednym z jego ulubionych zajęć były tortury, a podobno miał on się nawet dopuszczać aktów kanibalizmu i pożerać dzieci. Chociaż nie powinniśmy do końca wierzyć we wszystko, co mówią, ponieważ na to całe okrucieństwo Faralisa nie ma ostatecznie twardych dowodów. Wróćmy jednak do jego zamiłowania torturami. Wiedząc, że Perilos jest zręcznym twórcą, nakazał mu stworzenie maszyny, która zrodziła się w jego chorym umyśle. Miał być to realistycznych rozmiarów byk wykonany z brązu, który w środku był pusty. I samo to nie brzmi jeszcze tak strasznie. Gorzej zaczyna robić się w momencie, kiedy przejdziemy do tego, jak ten byk miał działać. Otóż byk ten miał otwór, przez który do środka mógł wejść człowiek. Delikwenta zamykano wewnątrz sztucznego zwierza, a pod jego brzuchem rozpalano ogień.
Tutaj zaczynamy rozumieć okrucieństwo idące za metodą działania tej tortury. Ponieważ byk był wykonany z brązu, metal nagrzewał się bardzo szybko, a temperatura wewnątrz konstrukcji szybko wzrastała do niezwykle wysokiego poziomu. Ofiara początkowo zaczynała się gotować żywcem, a później rozgrzany metal parzył jej skórę, która od ciepła po jakimś czasie zaczynała się topić i przylegać do wnętrza machiny. Ból towarzyszący skazanemu był tak niewyobrażalny, że krzyki, jakie z siebie wydawał, były wręcz zwierzęce i przyprawiały o dreszcze. Jednak posunięto się o krok dalej i wewnątrz konstrukcji umieszczono specjalne piszczałki, którymi dźwięk wędrował do głowy i paszczy byka i stamtąd zniekształcone wrzaski i agonalne wycie wydobywało się na zewnątrz niby ryczenie potwornego byka. Nikt o zdrowych zmysłach nie wpadłby na tak chory i sadystyczny pomysł. Zdaje się jednak, że Faralis do normalnych nie należał. Krzyki jego ofiar przynosiły mu mnóstwo uciechy. Powoli smażące się wewnątrz machiny ciało zaczynało dymić, a dym ten ulatywał przez bycze nozdrza. Smród palonego ciała zalewał najbliższe otoczenie miejsca tortur. Kiedy było już po wszystkim, kości nieszczęsnej ofiary, które po niej pozostały, zmieniano w biżuterię. Nawet po tak okrutnej śmierci nadal kpiono sobie ze skazańca. To wszystko brzmi niewiarygodnie okrutnie. Wróćmy jednak do twórcy tego narzędzia Perilosa. Jaką nagrodę otrzymał za wykonanie tak makabrycznego dzieła? Otóż według jednych z wersji stał się on pierwszym z ludzi, którzy skończyli wewnątrz byka. Cóż, byłby to dość ironiczny koniec. Twórca zabity przez własne dzieło. Powiedziałem byłby, bo według innej wersji Perilos został po prostu zrzucony w przepaść przez tyrana. Tak czy siak, wielki wynalazca zginął, zamiast otrzymać zapłatę za swą pracę. Gdyby historia używania byka z brązu kończyła się tylko na tyranie z Akragos, to moglibyśmy już zakończyć ten materiał. Niestety tak się nie stało. O ile te narzędzie tortur zostało wynalezione przez Greków, to dość sporą popularność zyskało gdzie indziej. Pośród ludzi, którzy chyba o wiele bardziej lubowali się w torturowaniu swych ofiar. Rzymianom bardzo ta konstrukcja przypadła do gustu. Działo się to nie tylko w latach przed naszą erą, ale i po narodzinach Chrystusa. Także historia używania byka z brązu jest dość długa, a jego ofiarami padali również chrześcijanie. Między innymi święty Eustachy, który wraz z rodziną miał zostać upieczony żywcem wewnątrz potwornej konstrukcji. Tej historii, jak i wielu innym o męczeńskiej śmierci wyznawców Chrystusa towarzyszą pewne ciekawe okoliczności. Otóż Eustachy Wraz z rodziną nie mieli zginąć od razu, a całe zajście trwać miało trzy dni, podczas których ci chwalili z wewnątrz byka imię Pana. Po wszystkim zmarli. Jednak na ich ciałach miało nie być żadnych śladów poparzeń. Ciężko powiedzieć, ile w tej historii prawdy i nie będę się nad tym rozwodził. Co jednak możemy uznać za fakt, to to, że byk z brązu to jedna z najokrutniejszych i najbardziej sadystycznych metod odbierania życia drugiemu człowiekowi. Tortura, która mogła zrodzić się w najbardziej zdeprawowanym i chorym umyśle i która przyniosła wiele bólu i cierpienia, jakiego nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić.